Z tej strony Noel, witajcie w drugim odcinku serii
Cagliari. Najpierw pokazuję wam transfery G C. Leon Fletcher. Gracia, czy jak on tam czyta? Gracja przeszedł do Piasta
Mówię to
sto sześć tysięcy euro, sto sześćdziesiąt tysięcy euro. Też jeszcze klub daje podatek i tego mi daje mi pół kwoty, którą sprzedałem zawodnika. Nieważne. Jakiś tam bierze podatek. Kam, Kari Ari Kambaro wypożyczony do Wiktorii Guimarães. Oliveira sprzedany do Brighton i Hove Albion, bo mi narzekał, że nie grał. Baz i Ali Akbiza jest wypożyczony do Heerenveen, nasz prawobrońca Jo Żupan Żupan sprzedany do Augsburg K F, do szwajcarskiego klubu za dwieście tysięcy, bo narzekał, że odejdzie, a ja nie potrzebowałem tego obrońcy, bo mam już Wahajda. Bestia, bo on tutaj kręci, że nie gra. Sprzedany do Lazio. Kering wypożyczony do Ajaxu Amsterdam. Brescia sprzedany za sześć milionów sześćset. Balotelli do Bayeru za około dwieście, kurczę, osiem osiem milionów dziewięćset. Brescia za pół, niecałe dwa miliony do Brighton Club. Juan Song wypożyczony do Ajaxu. Kupiony Gliczek. Tu się jeszcze dałem jakiegoś tego, to nie potrzebuję podań. Ich musiałem kupić w oknie, bo mi się kontrakty kończyły. A do niego mam sentyment z kariery. E, mam e, Brentford w FIFA dwadzieścia dwa, dlatego go kupiłem. Esposito z Real Sporting Gijon. Carpatelli do tego, no. Jeszcze tego Joela, Joel Pereira do Feyenoord, żeby popróbować swoich sił w lidze niemieckiej, nie tylko w austriackiej, tego Rafaela. trzydzieści siedem lat.
Stary jak dziad. Overall dobry, ale by mu spadł ten overall. No i niepotrzebny mi by taki bramkarz by był. To go sprzedałem do San Lorenzo w Brazylii, wrócił do kraju kawy. Ja nie powiem za długo. Ant, Ant mi się bardzo dobrze rozwija. Już ma prawie wszystkie na żółto. On się rozwinął o jakieś dwieście dziesięć procent. Wysłałem moich skautów, pokażę wam, gdzie wysłałem.
Do Kanady po bramkarza i do Szwajcarii. Coś mi się zjebało, bo mi pokaż raport. A, jeszcze nie przyszłem po Szwajcara. Podpisz. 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 Odrzuć. Tych Szwajcarów jeden, jeden Szwajcar będzie miał, a bramkarze z Kanady to przyprowadziłem tu, żeby ich dobrze rozwinąć i sprzedać za jakieś dobre pieniądze. Bo tu się najfajniej jest to, że tu są te treningi, jak wiecie. O tej. No. Inter kontra Cagliari. Pokażę wam. Pokażę wam mój skład, e, rozpęd, plan rozgrywek. Nie to, oj, ja pierdolę, co ja robię. Plan rozgrywek. Był mecz z Brescią. Mecz z Interem. Mecz pucharowy z Interem w Kupa Nazionale. Bo tu macie nawet Kupę Nazionale. piętnastego wygrana zero trzy. Teraz gramy z Milanem. Brescia remis, posymulowałem. I Inter. Jeszcze Kupę Nazionale. Mm, popatrzcie, kto się trafił. Milan. Albo z tym Interem. Macie Serie A Inter. Mecz towarzyski, reprezentacja Super Pucharu Europy. Inne ligi. Tak się zastanawiam, kto jest pierwszy Premier. Oczywiście Manchester City. Moim zdaniem nas na dnie jest Norwich, jak zawsze. Nie! Jest powiedziane, jest tam Sheffield. Później Southampton i Crystal. West Ham się bromyka z utrzymaniem. Dobra. Ale nie teraz mi o to chodzi. Teraz mi chodzi o nie Bundesligę, tylko Serie B. Florenza, Chievo, Empoli, Bre Benevento, Brescia i Cantona zagrają w barażach. Tak jak tak się utrzyma. Bo u nich te kolejki są jeszcze duże. A na samym dnie jest Bari, Kozera i, i Wenecja. Tabi sabi. Zgadnijcie, kto jest na dnie Serie A. Bo nie zgadniecie. Moim zdaniem dalej jest tam niezmiennie Fiorentina. Dwa zwycięstwa, sześć zwycięstw i dwanaście porażek. Brescia ma Bereszyńskiego. Boli.
Roma się utrzymuje. O chuj. Udinese w grupie spadkowej Brescia i Fiorentina. Z Bresci wykupię Bereszyńskiego, a z Fiorentiny wypożyczę Drungala. Bo będzie hojny, to go zabija, że będzie siedział w drugoligowcu. Nie wiem, może dlatego, że się tak zawsze zastanawiam. Byłem Beniaminkiem Brentford. No zaskakująco, na samym dnie był West Ham. No to jak to tak na to popatrzę, no to tu by był była Fiorentina na czwartym miejscu. A jakbym nie grał w tą, jak to się nazywa, kurczę, Cagliari, to byłyby Fiorentina, Cagliari na dnie. To jest dobry tok rozumowania. No. Pokażę wam też listę transferową moją. Winson, Winson, Exposito, Kamiński i Greco, bo chcę zobaczyć, jak się to będzie rozwijał. Tam ten zawodnik i ten mój prawy obrońca z Słowenii, Chorwacji, gdzie, kurczę, nie wiem. Zapomniałem, co robi zawodnik W K S-u Bresci. Na pewno będę kupo wypożyczał tego, tego naszego pana Polaka, Dawida Aryndy. Ma już dziewięć overalla wyżej. On ma niżej, myślę, że go ktoś podpisze. La, la, la. Soro dostał czerwoną kartkę w meczu pucharu. Robi wrażenie. Um, Dziczek się chce, żeby też porozwijał fajny zakup. F C Porto, Cagliari, Wenecja. Jest coś. Barella. Potem fajnie, że on kończy po tym sezonie kariery. Nainggolan. Muszę kupić Nainggolana w przyszłym sezonie. Jak mi chłop zaimponował, wyciągnę go z tego Interu. Jakbym miał gnić i bić. Koto ta, tego ja zbytnio potrzebuję. Ten no chciał go kupić, ale wypożyczyło go gdzieś Ken, no więc go wypożyczyłem do Ken. To no mi niepotrzebny, on też jest fajny, on jest w wypożyczeniu Cagliari, niepotrzebny też. Nie leczę, pierdolę trzy po trzy. I on jest z Korei Północnej. Miałem rację. I o jeden overall dalej.
I Barteka ile ma? Po kontuzji dwanaście, pięć bramek i jeden mecz w pucharze Cezarowy. Złamanie kostki, zwichnięta kostka i tak dalej. I tak dalej. Jak widzicie, zajmujemy czwarte miejsce, ale się zmieni po tym meczu z Interem. Potrójny raz ich rozdupię. Poczwórny, bo wtedy wygrałem z Interem trzy do jednego, z tego co pamiętam. Czekajcie. Ten mecz odgrywał się w sierpniu, tak? Brescia. No to... W... Tak, rozgromiłem ich trzy do jednego. Eee, no. Wypałęta się Florentino Brescia, bo kupię od was tego Berezińskiego, a od was Wiąkowskiego, żeby wypożyczyć ich za jakieś drobne. Musiałem się musiałem zachować zysk. Muszę dać temu chłopu trzynaście meczów. dwanaście. Czy tam ile to było? Ile to było, mamy to nie to. Musiałem suwaki poprzestawić, żeby coś tam miało. Dobra. W dziesięciu meczach. No, fajnie. Co?
Chodź coś zobacz. To, to mnie rozwala.
Co?
No chodź, coś zobacz.
Idź, idź to przyszykować.
Nie, mam już przyszykowane.
No, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji mojego drugiego kanału. Elo, cześć, pa.